Dobra, suchary. Przychodzi blondynka do mechanika. Blondynka. Coś mi cieknie. Mechanik, to olej. Blondynka, to oleje. <laughs> Nie, to jest dobre. Nie, to jest za mocne. Dobra, kolejne. Tak sobie przybliżę. Dlaczego funkcjonariusze A B F, B, A B W, A B W wyjechali na szkolenie? Wyjechali na szkolenie do Bali. Bo chcą się nauczyć, by się nie bali. Nie, to nie było śmieszne w ogóle. Okej. Ile zarabia mechanik samochodowy? Uwaga. Odpowiedź w komentarzach. Cztery koła. Obejrzyjcie sobie później. Okej. Co mówi ogrodnik do ogrodnika? Ha! Przesadziłaś. <laughs> Nie, nie, to jest za mocne. Te żarty są za mocne, moim zdaniem. Dobra, suchary, nie żarty, bo nie są takie dobre. Jak wita się mleko? A to każdy chyba wie. Mleko wita. <laughs> Co robi elektryk na scenie? Buduje napięcie. Oczywiście. To akurat nie było jakieś śmieszne. Wiesz, jak się nazywa się lina wyprodukowana w U S A? Odpowiedź w komentarzach. A teraz daję odpowiedź, ale nie oglądajcie tego przed. Okej. Trampolina. Trump, wiecie, Trump. Dobra, to jest skumał, to skumał. Jak, jaka dziewczyna najczęściej kopie swoje ciuchy? Jak ktoś oglądał baśni, to wie. Kopciuszek. Mamy tu jeszcze inne. Jak? Dlaczego blondynka rzuca zegar przez okno? Bo patrzy, jak czas leci. Co mówi bogacz, gdy biegnie do sklepu? Nawet zadyszki nie mam. Ja nie mogę. Co to ma być? Okej, kolejne. Okej, dlaczego uczeń krawca ma pałę? Czyli pałę jedynkę. Bo guzik się nauczył. A, krawiec guzik, no. Gdzie rolnik za karę? Nie. No, gdzie idzie rolnik za karę? Źle napisali. Bo widziałem nasz żart. Do kozy. Wiecie, rolnik do kozy, logia, logika. Co mówi kartka do kartki? <laughs> Stary, chyba cię pogięło. <laughs> <laughs> Jakie jest ulubione powiedzenie mar- mu- murarza? Murarza. Nie niczego innego. Na mur beton! Co robi pociąg, kiedy widzi chama? Hamuje! Ja nie mogę. Co to są za suchary? Oh, ulubiony miesiąc lutowincy. Lutowincy? Luty. Luty, luty. Okej. Co robi chemik? Chemik? Nie, to jest chemik raczej. Nie chemik, tylko chemik podczas obiadu. Jod. Jod. Wiecie, jad. No, jod. Nie rozumiem, bo jeszcze nie mam, jeszcze nie mam chemii. Jaki jest ulubiony owoc żołnierza? Jak ktoś się lubi owoce, kiedyś jadł ten, co akurat chcę powiedzieć, to jest granat. Granat. Ulubiony owoc żołnierza. Dobrze. Dlaczego Lord Kruszwil nie ma przyjaciół? Bo przyjaciół poznaje się w biedzie. Nie banujcie mnie, błagam. A, po co kotu telefon? Żeby go sobie, żeby go sobie miał. Miał. Kolejna strona, jest ich ponad sto. Nie będę ich czytał wszystkich. Jaki jest ulubiony dział matematyki dla feministek? Feministek. Feministek, dobra. Nierówności. Okej. Co robi księżyc, gdy zgubi klucze? Szuka w zamku. W jakim? Księżyc w zamku? Dziwne. Jakie drzewo ma głupie pomysły? Ha! Porąbane! Yeah. Yeah, boy, Sigma. Sigma. Okej, bo porąbane, wiecie. Co robi płakliwy baca, baca wśród owiec? Siedzi i beczy. Okej, baca. Hmm. Jak, jak nazywa się chłopiec pijący dużo wody? Waterson. <laughs> A, Waterson, no. Co robi gruby D J? Co robi, gru-, co robi gruby D J? Zapuszcza tłuste bity. Aha. Ulubione zwierzęta kaszy, kaszy, kaszy. Kaszaloty, kaszaloty, kaszaloty. Będziemy robić live'a za niedługo. Ja już zaraz zrobię.
Dobra, jak nazywa się żona Popa? Popa żona. Yeah. Dobra. Więcej sucharów już nie ma. My się widzimy na live'ie o godzinie czternastej dwadzieścia. Więc do zobaczenia.